Are you ready for me?
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mixon, to jest kolejny odcinek z G T A San Andreas, masz w ryj! Aż, aż, aż energia kipi ode mnie normalnie. Chciałem powiedzieć do tej gry, ale żeby nie przeciągać, wchodzimy w to magiczne kółeczko. Nie chciałem strzelać, dobra. Wchodzimy w to magiczne kółeczko. Wcelujemy tak dobrze, żeby w to akurat trafić. O, tak będzie okej. No akurat przejdziemy o tu. Pam!
What's happening with you, Ryder?
Respect has to be earned, sweet, just like money.
So what you saying? You don't respect me?
What I'm saying is,
Speak up, nigga.
I'm hungry.
Ah, man, shit.
<laughs>
Hey, what's going on?
Man cannot live on bread alone. I know. I tried that shit. Carl, you look a little thin, man. You gotta be hungry, man.
Man, what you fools trying to eat?
Yeah, I could eat.
What about some tacos?
That's wrong.
Tacos again? Hell no.
Chicken, man. No discussion.
Man, I don't want no chicken.
Carl, you drive. Smoke look like he gonna pass out.
Dobra, więc wsiadamy do samochodu i jedziemy do... Pi... Przepraszam, do Chicken Bella, czyli do takiego jakby Taco
How moms get killed?
We all got
Bella, tylko że przerobionego w G T A San Andreas. Jest taka restauracja w Ameryce Taco Bell, nie wiem czy nie ma.
You know what people are like.
Nie, w Polsce chyba nie ma.
They have love for you, but won't say a word.
Taki można powiedzieć polski K F C.
Damn scared.
Znaczy amerykańskie K F C, coś takiego. Chociaż w Ameryce też jest K F C, ale dobra.
Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man.
Hey, I'll take a number nine. Fat boy.
Give me a number nine, just like his.
Uh, let me get a number six with extra dip.
I'll have two number nines, a number nine large, a number six with extra dip, a number seven, two number forty-fives, one with cheese, and a large soda.
Hey, sorry, bruh. You know I gotta know about moms.
I know, C J, I know. I mean, I'm just trying not to think about it, is all. I mean, I didn't even know she was hit until it was all over.
Yeah, right, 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 right. Let's eat.
Hey, don't we got beef around here? You been getting into it with these fools.
I can't stand cold food. Unlike you, I ain't never ate from a trash can.
<laughs> Oh, shit. Trash can bitch.
Pass me my food.
Hey, hey, look. Kilo Trey scoping us out.
Damn, Ryder, you a jinx.
Shit, them motherfuckers headed to the hood.
Drive by! Move it, C J.
Dobra. Więc mamy zasadzkę, z tego co wyczytałem, a nie trudno wyczytać.
Smoke.
Czyli drive-by, czyli trzeba, kurczę, trzeba ich teraz rozdupcyć.
Speed it up a little.
No kurczę, policja jeszcze, ja pierdzielę, no. Nie to, że mam jeszcze balasów na łbie, to jeszcze policja.
Smoke. Stop popping these bumps.
Ah, man.
Nie mam naboi.
Enjoy my food.
And those fools are trying to...
Zmieniam radio podczas pościgu na X. X jest najlepsze.
Thanks, man.
No strzelajcie! Co mnie, kurczę, furgonetka rozjeżdża?
Oh, shit.
Moje ulubione!
All over the seat.
To będziesz miał je na kolanach.
Motherfucker, go.
O! Ja pierdzielę, jaka zadyma.
Clean pants.
Dobra. Ja pitole, ja pitole, no gdzie oni? Tu.
C J, watch the damn road.
Jak jedziesz? Tak, jak jadę.
This ain't a Sunday.
Ja jadę normalnie, w przeciwieństwie do ciebie.
It's all over the
Mm. Zabij członków ballasów.
Done.
Napierdzielać. Dobra, jedziemy. Do domu.
What are you doing?
Szybka akcja.
That was some serious shit.
Przyznam się, nagrywam to drugi raz, ponieważ drugi, pierwszy raz mi nie wyszedł, więc już wiem, co mniej więcej będzie.
Man, those ball fools won't try that again. Get back to the grove.
A to, to, ta, ta akcja poszła szybciej o wiele. Tamta, tamta, tamta była e, słaba.
Food filled a hole.
A teraz gin! Nie trafiłem.
Next time you better start I'm gonna blast you myself.
Kurczę. O, tu jest jeszcze jeden.
Smoke you wide, man. I mean,
U.
<laughs> And that's why you love me, baby.
Hehe. Policja i tak mnie goni, więc oni mi gówno zrobią. Siu. Dobra. Nie będę się bawić na razie z policją.
That's one up for the grove.
Say what, Smoke? All you managed to do was eat my damn food up.
<laughs>
Yeah, it was getting cold.
y'all coming in for a party?
Bo by wystygło.
Nah, baby, I need to get back to the crib.
Te dialogi chociaż mają już ile?
All right, Smoke, let's go. See y'all later.
dziesięć prawie lat i tak nadal bawią. Nawet jak nagrywam to drugi raz, uwierzcie. To nie jest udawane, ja się naprawdę... Ja nie mogę.
With you back there, Smoke.
Zjadłem twoje żarcie, bo by, bo wystygło.
Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs, same as you, you straight, homie.
Napierdzielali się kurczę z balasami, by wystygło, a on jadł żarcie.
What?
Nothing.
To, to, to było genialne.
Just some poetry I read.
Ale, ale spri... O Jezus!
Tell me why you moved out the Grove.
Oj, tam nic mi się nie stało, tylko słup ucierpiał.
Got some money for the aunt. Hey, thanks, Carl.
Albo z, już zginął śmiercią tragiczną.
I miss having you around, baby.
Thanks, man. I wish Sweet thought like that.
He don't mean it, C J. He's still real tore up about your moms, man. Here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie.
Dobra. Mamy misję wykonaną plus dwieście, więc możemy się zabawić. Życie mamy dobre, więc mamy odblokowane ammunition, zobaczymy. Ammunition, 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 ammunition. Nie, jeszcze nie mamy. Później będziemy mieli. Mamy tutaj hamburgery. Właśnie zerknijmy sobie na mapę, tak by the way. Zerknijmy sobie na mapę. To jest cała mapa G T A San Andreas. Duża. Ogromna. Chociaż chyba i tak G T A pięć, właśnie zaraz pogadamy sobie G T A pięć. I tak jest pewnie większa. Ale nieważne. Wjeżdżamy sobie do P and Spry. Mam nadzieję, że nowy kolor ci się podoba. Yeah, bardzo fajny, taki brązowy. Taki klasyczny. Kuźwa gnoju! Ta na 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 na. No co mnie za gnój goni, ja pierdzielę. No jak jeździsz, kretynie, zepsułeś mój nowy samo... Znaczy nowy. Nowy stary. Ale teraz już nowy. Bo, bo jest mój. <laughs> Nowy stary samochód. Kurczę. Drift! O, słup żyje, fajnie. Dobra. Zaparkuję sobie ten samochód. Zrobimy szybciutko jeszcze chyba jedną misyjkę i pójdziemy sobie na siłownię. No nie, to był policjant. Ja pierdzielę. Ale zaparkujemy. Tak. Nie pytajcie, co robi tutaj. What the fuck? Aha. Czyli, że jak nie mamy miejsca na wejście do samochodu, to wysiadamy po prostu teleportując się poza samochód z tyłu.
Why are you disrespecting me?
Dlaczego by nie? Dlaczego by nie? Znając G T A San Andreas, to jest więcej takich rzeczy, atrakty.
I warn you.
Giń! You wanna fight? Pip, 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 pip.
I blame society.
Co ten pedał gazu nie działa, czy co?
Blood, love it.
No naciskam i nie jadę. Co? What the fuck? Dobra, odbierzmy telefonik.
Yeah.
Hey, C J, it's Sweet.
Hey, what's up?
If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you. You're too skinny, C J. You need to pack on some muscle.
If I wanted nagging, I'd buy a clockwork wife.
Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know.
<laughs> Yeah, I guess.
There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove. Go check it out and get yourself a gangster physique.
Pakernia.
I'll scope it out. Later, man.
Okej, więc z tego co wyczytałem mamy, no no, mamy siłownię, ee, do której za chwilę się udamy, pewnie. No, w sumie nie mamy nic do roboty, z misji następnej nie chcę się na razie wykonywać, więc wykonamy ją w następnym odcinku, który już niebawem, bo jutro.
Dzisiaj mamy sobotę, pewnie wam to wrzucę w czwar-, w sobotę, środę. Wrzucę wam to w czwartek, a w piątek następny odcineczek. W ten weekend, nie wiem, może coś jutro nagram i wam wrzucę. Zobaczymy. Ale na razie udamy się do siłowni, ja sobie to po-, po-, popierdzielę. O G T A pięć. G T A pięć wyszło już bardzo dawno. Wtedy jeszcze nie było odcinków, ostatnio wrzuciłem yy, relację, która wam się, widzę, spodobała po wyświetleniach. Yy, I yy, na tej relacji, oczy-, znaczy na tym, na, na tej rela-, relacji, na tym, na tej, na tej imprezie było całkiem, całkiem fajnie. Jeśli chcielibyście się spo-, ze mną spotkać następnym razem, to oczywiście, jeśli taka impreza będzie też za rok. A fajna muzyczka. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. What the fuck? <laughs> To jest fajna pioseneczka, ale nie pamiętam tytułu. <laughs> Tu możemy sobie podskillować. E, wracając, e, jeśli chcielibyście się ze mną spotkać, ale pewnie to będzie niemożliwe, bo nie wiecie, jak wygląda. Co? Nie no, większość z was y, wie, bo jesteście moimi ziomkami z klasy. Dzięki, że oglądacie moje filmy, co? Nie, tu nie wchodzę, do widzenia. Bij-, bijcie się dalej. E, ale nieważne, dobra. Co ja się tu kręcę, kurczę, będę... Podejdę do tego ziomeczka.
Yo, wanna learn some new moves?
Chcesz się nauczyć nowych ciosów? Oczywiście.
Man, you're an embarrassment. Get yourself some muscles first.
Wyglądasz tragicznie, człowieku, popracuj najpierw nad mięśniami. Dobra, więc zaczniemy tutaj. Wracając do G T A. G T A pięć wyszło. I wyszło bardzo spektakularnie i było zarąb-, jest na razie zarąbiste. Według mnie jest zarąbiste, chociaż nie grałem, ale... E, według mnie jest zarąbiste. Mapa jest ogromna. E, I co najważniejsze, można powiedzieć, jest czołg. Czołg, w której, którego nie było w G T A, e, G T A cztery. E, więc, e, naprawdę, jeśli chcecie, jeśli macie G T A pięć i jeśli byście chcieli kupić G T A pięć, to naprawdę polecam, bo zarąbista gra, chociaż sam nie grałem i polecam. To jest chamskie, ale, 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 ale polecam wam, ponieważ oglądałem gameplaye u różnych osób i zamierzam sam sobie kupić konsolę, e, nawet next genowską, jeśli oczywiście mnie będzie stać na to. Zobaczymy, ile będzie ona właśnie kosztować. E, no i na pewno nie obejdzie się bez tego, bez premiery na konsoli next genowskiej G T A pięć, ponieważ e, u niektórych youtuberów widziałem właśnie lagi. Kurczę, walę w tą klawiaturę i walę. E, lagi właśnie na G T A pięć, na konsolach, przepraszam, w G T A pięć, więc e, no, co możemy wymagać od ilu? siedmiu, dziesięciu, nie, dziesięciu nie, przesadzam. dwa tysiące pięć, dwa tysiące sześć, czyli Yy, ośmioletnie konsole, więc wiadomo, no trochę, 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 trochę są już stare, ale... Ale next geny wychodzą, już są w drodze, można powiedzieć. Yy, chyba PlayStation wychodzi gdzieś tak na początku listopada albo pod koniec listopada, nie wiem. Ale już są w drodze, już za niedługo będziemy mogli pograć na tej niesamowitej grafice, na tym, na tym niesamowitym sprzęcie, jakim jest PlayStation trzy, Xbox One. Chociaż nie wiem, czy Xbox One ktokolwiek kupi, bo ja na pewno nie zamierzam kupować Xbox One, ponieważ dla mnie Xbox to... Microsoft, jeśli chodzi o Xboxa, trochę dziwną politykę prowadzi, ale nie będę teraz na tym dyskutował, ponieważ się nie znam na polityce, nie jestem, kurczę, premier. Ale nieważne. Dojdziemy do trzech tysięcy i... Okej. Okay. Teraz weźmiemy sobie sztungle. Kurczę, gadam jak jakiś paker. A teraz robimy double blasta! Jeśli wiecie, o kogo chodzi, to pozdro. Dobra. Będziemy znowu maszować w spację. A nie, teraz będziemy musieli maszować obydwa. Czyli lewy przycisk i spację! Maszuj! No. Nie lubię, jak tak się maszuje, bo trochę niewygodnie. No. A czy wystarczy, że jak będę trzymał? Nie, muszę naciskać, muszę klikać. Dojdziemy do jakichś dwudziestu, trzydziestu uderzeń? Powtórzeń? O, wybaczcie, że tak walę w tą klawiaturę, ale ta klawiatura jest taka głośna, że normalnie, kurczę blade, będę musiał ją chyba zmienić. Uff. Wyczerpałem limit na dziś, okej. Ciekawe, czy teraz będę mógł się nauczyć. Lol. Kurczę bla... A nie, sorry. Nie te słuchawki, lol. Myślałem, że mi się już głośniczek w słuchawkach rozdupca, a to się okazuje, że to w tych drugich, które mam na szyi, bo nagrywam mikrofonem ze starych słuchawek. Bo on jest zarąbisty, a te nowe, te nowe niech są. Dobra, niech są.
Yo, you learn some new man. You're an embarrassment.
Wyglądasz tragicznie?
Yourself
Ja ci zaraz, kurde, dam tragicznie, kuźwa.
Use your right.
No. Tragicznie to ty teraz wyglądasz. No. Przejdziemy to w następnym pewnie odcinku albo za jakiś czas, bo na pewno chcę, żeby mój ziomek był napakowany i dużo z was sugerowało, żebym po-, zmienił mu fryzurę. Tak więc przejdziemy się pewnie teraz do fryzjera. Chociaż nie wiem. Oj, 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 oj. Wybaczcie za lagi. Czekajcie, bo te lagi się strasznie powtarzają. Czekajcie, czekajcie. Czy będę miał nadal lagi? Kto we mnie strzela? Ja pierdzielę. No ja pitole.
Muszę iść. Ja pitole! Ja pitole! Ja pitole! Zginę. Żyję! Ho, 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 ho. Zjemy coś.
Come on, just pick something.
Mówiłem, że myślałem, że mam dużo H P i że nie będę musiał iść, a jednak się przejdziemy do pizzerii. A ja pamiętam, jak w pierwszej misji, kiedy był jeszcze ten pierwszy odcinek z G T A, ten ziomuś nas jeszcze bił. Ze szczelby. Bił ze szczelby. I ciekawe, czy teraz ci ballasi będą mnie gonić. O, ammo mi się zregenerowało albo coś. Wolę nacelować. Nie, nie ma go. Okej. Więc jest okej. Salon tatuażu jest zablokowany! Lecimy do salonu najpierw. Salon jest ważniejszy niż jakaś głupia fryzura.
Make yourself comfortable, man.
Ta grafika w lustrze. Ciekawe, czy da się go... Kurczę, zepsułem. Wejdziemy jeszcze raz. Siup. I siup. Chcę trochę sobie pomodernizować postać, postacie, bo to, to, tego mi bra, bra, brakowało na przykład w czwórce.
Sit down, dude.
Że nie można było... Nie, no można było modernizować postacie, wszystko, wszystko fajnie, ale nie było na przykład drzewka umiejętności, czy jak yy, na przykład jak się chodzi na siłownię, to po prostu yy, nie wzrastało, znaczy nie wiem, czy nawet w czwórce była siłownia. Od tego zacznijmy.
Always a pleasure.
Więc yy, nie ma, nie było drzewka statystyki, że na przykład jak się trochę podpakowało na siłowni, jeśli tam była oczywiście siłownia, to się nic nie zyskiwało, a tutaj właśnie jest właśnie to drzewko umiejętności i właśnie w piątce też to drzewko umiejętności jest dla każdej postaci, a właśnie a propos postaci pogadamy o tym w następnym pewnie odcinku, o postaci w G T A pięć, bo jest ich trzech, jakbyście nie wiedzieli. Dobra, fryzurę mieliśmy zmienić, ale to dobra, to już w następnym odcinku. Tak więc to by było na tyle w tym odcinku.
The day of liberation is here.
Dzięki wam za obejrzenie, jeśli wam się spodobało.
Throughout his head, only the biggest and
Oj, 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 ile dropnął kasy. Jeśli wam się spodobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Zarabiam za to hajs z YouTube'a, co? Nie, żartuję. Nie mam, nie zarabiam nic, ponieważ nie mam partnerstwa i nawet jakbym miał partnerstwo, to i tak bym nic nie zarabiał. Hehehe. He, he. E, bo potrzebne są wyświetlenia, dobra, nieważne.
Man.
Wam, dzięki wam za obejrzenie. Jeśli wam się spodobało, oczywiście nie podziękuję wam bardzo za każdą łapkę w górę pod filmem.
Dentists, medicine, and the media with their unhealthy focus on being skinny. Don't be constrained by trying to squeeze into a triple X.
E, a jeśli chcielibyście więcej materiałów tego typu, zasubskrybujcie kanał.
Bored of your sausage skin in your size forty-eight jeans?
Dzięki wam za obejrzenie, ja się zabieram za nagrywanie kolejnego odcinka, który wstawię wam najprawdopodobniej w piątek, jeśli dam radę.
Bored of being uncomfortable?
Dzięki wam za obejrzenie jeszcze raz.
Kilimanjaro, the clothes shop for enormous men.
Trzymajcie się i cześć!
We're